Delikatnie, spokojnie stawiamy stopy na podłodze. Sprawdzamy, żeby sylwetka była ładnie wyprostowana, więc osoby, które mają tendencję do garbienia, zaokrąglania pleców, ściągajcie barki, łopatki lekko do tyłu. Starajcie się rozluźniać barki, więc można je na chwilę unieść i lekko opuścić, tak żeby tu w górnej części ciała dzisiaj nie było zbyt dużego napięcia. I krok do boku. Cały czas staramy się stawiać stopy równolegle do siebie, więc jeżeli zauważycie, że gdzieś jedna lub nawet dwie stopy uciekają na zewnątrz, to co jakiś czas popatrzcie w dół i starajcie się kontrolować pozycję ustawienia waszych stóp, tak żeby mięśnie i stawy prawidłowo pracowały. I wracamy do marszu. Możecie cały czas w jednym kierunku lub co kilka kroków zmienić stronę. Wszystko zależy od tego, jak się czujecie, czy nie kręci wam się w głowie, czy macie dobrą równowagę, dobry balans. Spokojny oddech, głęboki wdech i wydech. I znowu krok do boku. Na razie pojedynczy cały czas. Mniejszy krok, mniejszy odstęp między nogami, ćwiczenia takie bardziej spokojne. Jeżeli zwiększycie zakres, ten krok będzie dłuższy, to wtedy ćwiczenie będzie bardziej energetyczne, będziecie już zużywali więcej tlenu, więcej kalorii w waszym ciele. Sylwetka wyprostowana. Głęboki wdech i wydech. Wracamy do marszu. Teraz będziemy chodzić przodem i tyłem. Liczba kroków do przodu, do tyłu, dowolnie. Wszystko zależy od tego, ile macie miejsca. Znowu można mniejsze kroki, albo można na przykład tylko dwa duże, przód, tył. Może nawet z lekkim przytrzymaniem, tylko palce albo w ogóle stopa w powietrzu, czyli utrzymujemy równowagę na jednej nodze.
Także dopasujcie do siebie. To mogą być małe kroki z większą równowagą lub dla bardziej wprawionych jeden lub dwa kroki z uniesioną nogą. Ona może być ugięta w kolanie, ona może być wyprostowana, jak Wam pasuje. Ja będę zmieniać tak, żebyście robili, co Wam bardziej pasuje. I wracamy do naszego marszu w miejscu. Pamiętajcie nasze V, czyli zaczynamy stopę razem i będziemy odstawiać najpierw waszą lewą, potem prawą nogę. To jest litera V, więc stopy już nie równolegle do siebie, ale lekko skierowane w narożniki. Uwaga i przód, przód, tył, tył, przód, przód, tył, tył, przód, przód, tył, tył. Zmieniamy. Teraz wasza prawa noga najpierw. Przód, przód, tył, tył, przód, przód, stopy razem. I znowu zmieniamy. Wasza lewa pierwsza, lewa, prawa do tyłu, lewa, prawa do tyłu. Nawet jeżeli się pomylicie, wróćcie do marszu, nie ma znaczenia. Chodzi o to, żeby się ruszać, żeby się zmobilizować do ruchu w domu. Zmieniamy znowu. Prawa, prawa. Nawet jeżeli wstaniemy, czujemy się tacy ospali, pogoda nie będzie nam teraz sprzyjać w sezonie jesienno-zimowym, to mam nadzieję, że jednak takie ćwiczenia Was zmobilizują do regularnego ruchu. I zmieniamy. I zmieniamy. I zmieniamy. Możecie cały czas robić cztery czy sześć powtórzeń na tą samą nogę i dopiero zmieniać, albo za każdym razem zmienić nogę. Ostatni raz. Maszerujemy w miejscu. I teraz odstawiamy lewa noga. Kolano prawej lekko ugięte. Stopa skierowana do przodu. Tu mocno teraz pracuje wasza prawa noga. Udo, kolano, łydka, kostka. I zmieniamy. Prawa noga. Wdech i wydech. Kolano lekko ugięte. Im bardziej ugięte, niżej schodzicie do takiego małego niby przysiadu, to bardziej angażujecie, uaktywniacie mięśnie uda. Jeszcze jeden raz. Świetnie. I maszerujemy w miejscu. Znowu możemy chodzić przodem, tyłem.
Jeżeli chodzenie przód-tył nie sprawia wam żadnego problemu, tu w ogóle nie trzeba się nad niczym skupiać, to możecie próbować ustawiać stopy zaplecione przed sobą. Ale tylko jeżeli ta równowaga i chodzenie przód-tył, kiedy stopy są na szerokość bioder, nie sprawia wam żadnej trudności. W innym wypadku chodzimy w ten sposób. Albo jak modelki na wybiegu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma tu dosyć wrażliwe biodra, to wtedy nie przekładajcie tej nogi, pokażę wam tą, w tą stronę. To możecie tylko w linii prostej. Jeżeli nie ma problemu z biodrami, można nawet jeszcze szerzej. W taki sposób. Ostatni raz do przodu i do tyłu. I maszerujemy w miejscu. Ale będziemy się przesuwać. Niby w miejscu, <laughs> ale powoli, małymi krokami z prawej na lewą stronę. Znowu tu ile kroków wykonacie, do boku nie ma znaczenia. Możecie stopy delikatnie stawiać na podłodze, albo możecie nawet je lekko dociskać. Sylwetka wyprostowana, sprawdzamy jak tam barki. Wracamy do środka, marsz w miejscu. I będziemy na przemian dostawiać nogę do przodu. No i też możecie to robić na tej samej szerokości bioder cały czas lub znowu próbować krzyżować nogę z przodu. Wszystko zależy, jaki stan jest waszych bioder. Jeśli są wrażliwe, to bardziej na szerokość bioder. Jeśli tu są mocne mięśnie, to próbujemy w ten sposób. Barki rozluźnione, mam nadzieję, że uśmiech na twarzy. <laughs> Maszerujemy w miejscu i teraz będziemy dostawiać do tyłu. Możemy znowu na szerokość bioder lub krzyżować tym razem nogę z tyłu. Sylwetka wyprostowana. Jeśli ktoś ma pogłębioną lordozę, zwróćcie tu uwagę, żeby nie wypychać dodatkowo bioder. Starajcie się ściągać mięśnie pośladków, tak żeby tu ustabilizować pozycję bioder. I wracamy do marszu. Teraz będziemy ustawiać nogę na zewnątrz, na zewnątrz i do środka. Na zewnątrz, na zewnątrz, do środka. Tak jak w naszej V, tylko robimy to w tej samej linii. Może być mniejszy krok. Kto ma mocne mięśnie nóg, mocne biodra, mocne mięśnie stabilizujące, może próbować większy krok. Zmieniamy nogę. Wasza prawa noga pierwsza. Prawa, lewa do środka. Prawa, lewa do środka. Zostajemy szerzej. I teraz tylko unosimy pięty. Środek ciężkości cały czas tak samo. Nie balansujemy, nie bardzo przechylamy się na boki. Możemy po dwa powtórzenia na jedną stronę. Pokażę wam z boku, jak to wygląda. Tu jest ważne, żeby kolana były na szerokość stopy. Jeżeli się schodzą do środka, to ustawcie stopy bliżej środka. I taki marsz, ale przednia część stopy cały czas na podłodze. Wygląda banalnie, ale fantastycznie angażuje mięśnie łydek, mięśnie kostki, kolana, uda. Sylwetka wyprostowana, pięty lekko, delikatnie na podłodze. Możemy po dwa. Wdech i wydech. Już prawie kończymy.
Świetnie. I marsz. I znowu możecie zmieniać kierunek po kilku krokach. Pilnujcie sylwetki ładnie wyprostowana. Czujemy się naładowani energetycznie. Dotleniliśmy ciało. Pobudziliśmy krążenie. Takim prostym spacerem w domu. No, dosłownie ile my tu potrzebujemy miejsca. Tyle co dwa kroki do boku. Jeden krok w bok. Świetnie. Podwójny krok. Dostawiamy stopy razem. Staram się, żeby były równolegle do siebie. Wracamy do marszu. Głęboki wdech. I wydech. I znowu wdech. I wydech. I znowu wdech. I wydech. Świetnie. Dziękuję za dzisiaj. Przebijam naszą wirtualną piątkę.